Cześć, z tej strony Tunga. Otworzymy sobie dzisiaj paczkę moją z Craftveny. Jak widzicie, ona jest świetnie zapakowana. Tutaj posłużę się moim skalpelkiem. Zapytałam na Instagramie, czy chciałybyście ze mną na żywo otworzyć um, tą paczuszkę. Miałam na myśli, że będę po prostu otwierać ją na y, nagraniu, które właśnie teraz y, oglądasz. Y, nie miałam <laughs> absolutnie na myśli tego, żeby y, robić to na żywo, w sensie y, na live'ie, ponieważ dzisiaj już takiego spontanicznego live'a prowadziłam. No i doszłyśmy z dziewczynami do wniosku, z tymi, które były na tym spontanicznym live'ie, że mogłabym prowadzić takiego scrap pogaduchowego live'a co tydzień i co tydzień w środę. Jeszcze nie ustaliłyśmy godziny, czy to będzie godzina ósma, czy to będzie godzina dziewiąta. Także to jeszcze ustalimy i będziemy sobie miały takie scrapy pogaduszki. No i tutaj mam od Marty tik-taki, jak zawsze, one są takie słodziaśne. Mam świąteczne mixwenki, to jest M M zero siedemdziesiąt jeden, zaraz sobie bliżej to obejrzymy. Na moim profilu Love Paper Crafts na Instagramie możecie obejrzeć testy Astro paste Simona Harleya, który stworzył te pasty dla Rangera. <laughs> Zakochałam się. Ja się zawsze boję tego typu rzeczy, ponieważ ja nie jestem skraperką mixed mediową, zawsze to mówię, ale spróbowałam tych past, ponieważ chciałam dodać brokatu do swoich świątecznych projektów. No i powiem Wam, że wyszło rewelacyjnie, więc zapraszam Was do obejrzenia tej rolki na moim kanale Love Paper Crafts. A co dzisiaj mamy? Dzisiaj mam em, dla Was właśnie taką mini paczuszkę. Tutaj jest maska od Craft and You i ta maska nazywa się bodajże Stars, czyli gwiazdy. I będziemy testować sobie te pasty od y, Simona. No i tutaj popatrzcie, jakie mam e, fajne arkusze od Marty, bardzo dziękuję. To są arkusze bodajże z galerii papieru. Pięknie się mienią. Nie wiem, czy kamera oddaje, jakie piękne, perłowe wykończenie z tych arkuszy. Tutaj mamy taką strukturę lekko lnianą. No i tutaj mamy taką Mi się to kojarzy z taką ścianą, wiecie, taką polerowany beton, ale w pięknym, e, białym kolorze. No i tutaj mamy nowe kalki, nowy producent w Craftvenie. Marta mówiła, że mm, te kalki są po prostu tańsze i jakościowo w pierwszym takim dotyku, no nie sądzę, żeby czymkolwiek się różniła od tamtej włoskiej marki. To jest ta lżejsza kalka, chyba sto trzydzieści gramatura. Jeżeli się mylę, to w opisie poprawię, czyli to jest tak lżejsza, oznacza, że jest bardziej cienka i bardziej miękka. No i tutaj mamy tą grubszą gramaturę, ta ma sto osiemdziesiąt gramatury, jest taka no sztywniejsza, taka mięsista jest i tą bardzo polecam jako bazy. Wzięłam sobie aż trzy, ponieważ bardzo lubię pracować na kalce i te kalki grube polecam przede wszystkim jako bazy kartek. Wychodzą przepiękne, można z nich robić koperty. Na moim profilu również no, znajdziecie bardzo dużo inspiracji dotyczących tej kalki. Jakbyście chciały więcej, mogę nagrać filmik na YouTube, jak wykorzystać, użyć kalkę i pokazać Wam projekty. Ta miękka bardziej pasuje mi jako szybki do shakerów i tego typu rzeczy, więc jest bardzo fajnym, kreatywnym produktem. No i te arkusze teraz na zbliżające się święta, bądź na pracę do bierzmowania, do pamiątek komunijnych, moim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę, ponieważ nie musimy za dużo myśleć i pracować nad tłami, jak dobrać, tylko po prostu używamy takich bardzo eleganckich arkuszy i to jest bardzo y, fajne. I w tym roku moja młodsza córka idzie, znaczy w przyszłym roku idzie do Komunii y, Świętej, więc y, będę przygotowywać bardzo dużo pamiątek. Więc na pewno e, przetestuję te arkusze z galerii papieru i e, pamiątki pójdą w ruch. Wyciągnę teraz ten, tą, tę maskę z Craft and You. Mam jeszcze z Craft and You do recenzji, użyłam ostatnio od, w tej rolce, o której Wam opowiadam, tej maski Sparks oraz tej Dots. Te Dots przypominają mi płatki śniegu. I pokażę Wam efekt, bo efekt wyszedł rewelacyjny. Testowałam go na białym y, arkuszu. Popatrzcie na ten złoty kolor, no jest niesamowity. Ten brokat się nie sypie, nie można go zetrzeć, jest taki gruby, daje no super efekt, fakturę i no nie da rady go zedrzeć, no nic nie zro-, no nic nie można z tym zrobić, po prostu to zostaje permanentnie, więc no rewelacja. To jest akurat maska Delusions mm, Rangera.
E, rewelacyjny <laughs> szablon, on jest wielkaśny. Wam powiem, że ma długość trzydzieści centymetrów. To ma trzydzieści centymetrów? Tak. No i szerokość, to jest jak A cztery. Więc rewelacyjna maska. No i na białym tle tutaj mam kolor złoty, czerwony i zielony i biały. Takie sobie wybrałam jako świąteczne kolory. No w złotym jestem totalnie zakochana, aczkolwiek popatrzcie na ten biały, on zastyga, ma taki krystaliczny kolor, więc ten y, śnieg, nie wiem, czy to dobrze widać, czy te gwiazdy no, rewelacyjnie wychodzą. Tutaj mamy ten złoty kolor, no i na papierze kraftowym również. Jak widzicie, no jest ten to dimension, czyli ten taki efekt trzy D, tutaj jak taki śnieg, no widzę po prostu te kropki na tle jakiejś szybki, jako padający śnieg, a to jako takie lampeczki. No naprawdę można zdziałać bardzo fajne rzeczy z tymi maskami i tymi pastami, dlatego szybciutko Wam pokażę. Tutaj to położymy tu. O. Wykorzystam papier kraftowy, czarny arkusz i tym razem sięgnęłam po stamping pad z P trzynaście i wezmę szpachelki tylko. Taka nieprzygotowana, bo tak na szybko. Dawno nie było takiego unboxingu u mnie. Więc biorę sobie szpachelki, one są super, są z Distressa, z Rangera. No i możemy zająć się testami tej maski gwiazdy, Gwieździsta noc w Betlejem. Słuchajcie, taka jest moja wizja. To są jedne z moich teraz ulubionych nożyczek. Czekajcie, gdzieś muszę znaleźć. Te pasty, jakiekolwiek media kupujecie, powinny zawsze być w tym swoim oryginalnym opakowaniu. No i u Marty kupując, u Marty mam na myśli właśnie w Craftvenie, e, macie pewność, że dostaniecie oryginalnie, ładnie zapakowane produkty. No i teraz dokupiłam sobie um, kolor Prom Quenn, to jest kolor różowy, e, ponieważ e, będę w świątecznych projektach sięgać bardzo dużo po kolekcję P trzynaście Santa's Workshop i ona właśnie ma kolory różowe, trochę turkusu, trochę zieleni, więc sądzę, że jakbym dała trochę takiego błysku. Zaraz sobie porównam, czy to rzeczywiście do tej kolekcji będzie pasować. Tu mamy na białym tle.
Wiecie, ja jestem <laughs> laikiem, jeżeli chodzi o mixed mediowe rzeczy i po prostu polecam to mm, jako skraperka kartkowa. Na pewno dziewczyny, które tworzą piękne, bogate, mixed mediowe mm, projekty, będą w stanie Wam więcej opowiedzieć. Ja jedynie jako skromna em, crafterka, <laughs> można powiedzieć, em, kartkowa, mogę się jedynie wypowiedzieć. Korzystanie z takich szpachelek, dziewczyny, jest o tyle fajne, że niczego nam nie szkoda. Zgarniamy wszystko do słoiczka elegancko. Teraz powinnam szybko pójść, e, pobiec do łazienki, wszystko ładnie e, umyć pod bieżącą wodą, ale że nagrywam dla Was, już nie będę uciekać, tylko zgarniam tę drugą stronę, żeby tych nie pobrudzić. Położę sobie tu, kładę sobie tą drugą stronę, nabieram. To jest kolor Tropical Tango. No jak widzicie, to są moje ulubione kolory turkusowe w moim klimacie, mój ulubiony kolor. Na szczęście mój mąż też lubi ten kolor. Mamy nawet klatkę schodową z elementami tego typu koloru. Ok, super. Teraz na czarnym tle. Ja to zostawię do wyschnięcia i za jakiś czas nagram Wam, żebyście miały już całkowity wgląd na to, jak to wygląda po zastygnięciu. Zastyga różnie, to zależy jak grubo oczywiście nałożycie maskę. Ale już widzę, że jest super. Ale mega kolor. Jaram się. Um. No i wiem, że to będę korzystała z tych masek nie tylko na święta. Na święta tym bardziej, bo oj, ruszone było. E, dlatego, że mi się wydaje, że kartki świąteczne i tak powinny mieć trochę blasku. Nawet te takie eleganckie, minimalistyczne. E, ale to zależy wszystko od gustu, ale wiem, że mm, tworząc projekty dla dziewczynek, o, poleciałam po tym, e, też będę właśnie korzystać z tych past już e, Zastanawiam się, jakie uniwersalne maski sobie kupić, żebym mogła korzystać całym rokiem do y, uniwersalnych projektów. Mogę sobie tak po prostu położyć tą maskę, tylko że mam matę szklaną, którą po prostu później, wiecie, ciepłą wodą, płynem do mycia naczyń czyszczę. No i tak się przedstawiają te y, kolory. Piękny, taki zielony idący turkusowy kolor, tak mi się wydaje. Więc póki to y, wysycha, odłożę sobie tą maseczkę. Pokażę Wam jeszcze świąteczne mikswenki, które się znalazły w mojej paczuszce. Jakby to otworzyć? No dalej. Tutaj mam takie, <clears throat> w Craftvenie też możecie takie podstawki sobie kupić. Oj, dobrze, że jeszcze więcej sobie to podłożyłam, bo w tych mikswenkach są, słuchajcie, takie drobne kuleczki. Takie widzicie? Ty cienkie, ty cienkie kuleczki, takie malutkie, drobniutkie, słodziutkie. No i tak, mamy skarpetkę. Chyba to jest, nie, to, to jest taka laska cukrowa chyba. Chociaż można byłoby też powiedzieć, że e, skarpetka. E, no i tutaj mamy piękne, klasyczne, świąteczne kolory i ja w tym roku będę miała bardzo kolorowe inspiracje mm, dla Was świątecznie. Będzie klasycznie, będzie elegancko w srebrnych odcieniach Christmas Charm, Christmas Trees od P trzynaście, no i pojawi się jeszcze inna marka, bardzo klasyczna, polska, yy, świąteczna. No i za chwileczkę zobaczymy, odliczam czas, zobaczymy, ile potrzebują yy, te wzory masek do wyschnięcia i się zobaczymy. Dobra, minęło kilka godzin, mogłabym powiedzieć, że minęło, nie jestem pewna dokładnie, dwie, trzy godzinki, ale po tych dwóch, trzech godzinkach to już wyschło na, na sto procent. Widzicie, jest taka fajna struktura, jest efekt taki trzy D. No i tutaj mamy ten kolor Prom, Prom Quenn. Widzicie, ten różowy to nie jest taki pastelkowy różowy. No można by powiedzieć, że to taki zbliżony fuksję, bardzo taki głęboki różowy kolor. A ten kolor Tropical Tango to jest taki mm, turkusowy idący w kolor szmaragdu. No nie wiem inaczej, jak Wam to wytłumaczyć, ale bardziej idący w ten kolor ym, zieleni. Wiem, że jeszcze chyba do wyboru mam kolor taki pomarańczo-czerwony, bo czerwony typowo Bee Sting mam. Yy, I to chyba byłyby wszystkie kolory, więc tak bardzo mi się podobają te pasty, że sobie na pewno domówię jeszcze brakując, bo wiem, że jest typowo niebieski jeszcze kolor i tak sobie teraz myślę, że do takich eleganckich, chłodnych kolorów świątecznych super będzie to wyglądać, więc niebawem sobie to domówię, ale na razie pokazuję to, co mam. A korzystałam z masek od Craft and You, te akurat się nazywają Stars, ale wcześniej Wam pokazywałam, są jeszcze takie Śnieg i Sparks, więc serdecznie Wam polecam i to byłoby dzisiaj na tyle. No i zapraszam na kolejny filmik. Sądzę, że to będzie już filmik z tworzenia. Kreatywnego wieczoru życzę. Pa!